Prawdziwe trzęsienie ziemi wstrząsa światem Formuły jeden, a w centrum tego wstrząsu nie mógł być nikt inny niż Max Verstappen. Czterokrotny mistrz świata zdecydował się pozostać w Red Bull przynajmniej do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, co pozornie przynosi stabilność do garażu w Milton Keynes. Jednak jak często się dzieje w tym sporcie, to co ogłasza się przed kamerami, nie zawsze pokrywa się z tym, co dzieje się za kulisami. Helmut Marko, długoletni doradca Red Bull, przyznał publicznie, że możliwość przedwczesnego pożegnania nie zniknęła całkowicie. Jego słowa sprawiły, że kibice drżeli i natychmiast ponownie otworzyły spekulacje. Według Marko Verstappen zdecydował się logicznie pozostać nawet bez słynnej klauzuli wyjścia. Ale dwa tysiące dwudziesty szósty nie będzie rokiem jak każdy inny. Z nadchodzącym nowym regulaminem technicznym i silnikowym Holender będzie uważnie oceniać, kto lepiej zinterpretuje nowe zasady. Innymi słowy, zostanie w Red Bull, żeby wszystko obserwować, ale nie zawaha się rozejrzeć, jeśli sprawy wymkną się spod kontroli. Mercedes, który już jasno dał do zrozumienia, że chce być protagonistą z nowymi silnikami, pozostaje w pierwszej linii jako potencjalna alternatywa. Toto Wolff nigdy nie ukrywał, że uważa Verstappena za cel, a idea sprowadzenia do Brackley najdominującego kierowcy jego pokolenia to marzenie, które pozostaje żywe. Ale to nie wszystko. W ostatnich miesiącach z siłą przebijała się inna opcja – Aston Martin. Benzynę do tych plotek dolał nikt inny jak Juan Pablo Montoya, były kierowca i zawsze uważny obserwator. Jego wypowiedzi wywołały eksplozję uwagi medialnej. Według niego Aston Martin przygotował już ofertę, której Verstappen nie mógłby odrzucić. Astronomiczną sumę połączoną z obietnicą zbudowania najbardziej ambitnego projektu technicznego całej nowoczesnej Formuły jeden. I tutaj wchodzi w grę nazwisko, które samo w sobie jest warte więcej niż jakiekolwiek ogłoszenie – Adrian Newey. Geniusz, który zaprojektował zwycięskie bolidów Red Bull, byłby gotów podjąć kluczową rolę w projekcie Aston Martin. Dla Verstappena, który związał większość swojego sukcesu z pracą Neweya, ta perspektywa jest nieodparta. To nie tylko kwestia pieniędzy, ale wspólnej wizji, zaufania i czystej ambicji. Marko próbował zdystansować się od plotek, przypominając, że nikt nie może przewidzieć, kto będzie miał najlepsze podwozie czy najlepszy silnik w dwa tysiące dwudziestym szóstym. Jednak właśnie ta niepewność jest gruntem, na którym buduje się najbardziej sensacyjne decyzje. Ponieważ mistrz jak Max nie może pozwolić sobie na rok anonimowości, jego kariera, status, a nawet sportowe dziedzictwo zależą od tego, czy zawsze pozostaje na szczycie. Obecny sezon to pokazuje. Po czterech kolejnych tytułach Verstappen napotkał więcej przeszkód niż triumfów. Obecnie trzeci w klasyfikacji za Piastrim i Norrisem, z dystansem rosnącym weekend za weekendem, Max nie może udawać, że nic się nie dzieje. Red Bull spadł na czwarte miejsce wśród konstruktorów, wyprzedzony przez McLaren i zagrożony przez Ferrari. I to pomimo ciągłych wewnętrznych wysiłków odbudowy zespołu zdestabilizowanego odejściem Christiana Hornera i napięciami, które przeszły przez środowisko.
Nowy szef zespołu Laurent Mekies próbuje przywrócić porządek, ale prawda jest taka, że Red Bull nie ma już tej aury niepokonalności, która chroniła go jeszcze rok temu. Verstappen dobrze to wie, a jego spojrzenie w przyszłość sięga poza dwa tysiące dwudziesty szósty. Nie chce tylko jeździć. Chce wygrywać natychmiast, bez kompromisów. I wtedy pytanie, które wszyscy sobie zadają, staje się nieuniknione. Czy rzeczywiście pozostanie wierny projektowi Red Bull, czy tylko zyskuje czas, żeby precyzyjnie ocenić, który zespół zaoferuje mu najlepszy pakiet na nowy cykl regulaminowy? Mercedes ma siłę przemysłową, Aston Martin ma urok nowości i wsparcie Hondy, Ferrari zawsze marzy o medialnym uderzeniu, które sprowadzi mistrza do Maranello. Obraz jest otwarty, a Verstappen wydaje się mieć wszystkie karty w ręku. Będzie nadal patrzył, oceniał, ważył każdy szczegół techniczny i polityczny. Ale w dniu, gdy zrozumie, że Red Bull nie jest już najlepszą opcją, nie zawaha się ani sekundy. Jeśli pierwsza część tej historii pokazała wątpliwości i refleksję Verstappena nad Red Bull, druga prowadzi nas do serca politycznej gry, która przekształca Formułę jeden od dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. W tym scenariuszu każdy zespół próbuje przyciągnąć holenderskiego mistrza obietnicami, wizjami, a przede wszystkim gwarancjami technicznymi. Mercedes pozostaje najbardziej naturalną pokusą. Po utracie przywództwa technicznego przeciwko Red Bull i McLaren, zespół z Brackley przygotowuje się do ponownego wyniesienia z nowym regulaminem silnikowym. Toto Wolff wielokrotnie powtarzał, że dwa tysiące dwudziesty szósty będzie rokiem, w którym Mercedes wróci na szczyt i nigdy nie ukrywał idei budowania projektu z Verstappenem jako diamentowym ostrzem. Ale jest oczywisty problem – wzajemne zaufanie. Max nie zapomniał brutalnych pojedynków z Hamiltonem w dwa tysiące dwudziestym pierwszym i nigdy nie ustających napięć między oboma środowiskami. Przyjęcie Mercedes oznaczałoby wejście do zespołu, który przez lata był jego zaprzysiężonym wrogiem. Jednak Formuła jeden to sport, gdzie rywalizacje szybko przekształcają się w sojusze, a jeśli Wolff zdołałby przekonać Verstappena, że ma najlepszy pakiet techniczny, Holender mógłby nawet odłożyć przeszłość na bok. W końcu mistrza interesuje tylko jedno – mieć w rękach zwycięską maszynę. Ferrari reprezentuje natomiast najbardziej romantyczną alternatywę. Maranello marzy od lat o sprowadzeniu absolutnego gwiazdy za kierownicę i przeżyciu ponownie czasów Schumachera. Verstappen byłby idealnym medialnym uderzeniem, człowiekiem zdolnym rozpalić fanów i przywrócić prestiż Scuderii. Ale tutaj problem jest przeciwny niż w Mercedes. Ferrari nigdy nie dało gwarancji technicznej ciągłości. Zbyt wiele wzlotów i upadków, zbyt wiele błędów zarządzania, zbyt wiele sezonów skompromitowanych przez dyskusyjne strategie. Max dobrze to wie i dlatego, przynajmniej na razie, rampant koń pozostaje bardziej marzeniem niż konkretną opcją. I tu karta Aston Martin staje się coraz bardziej interesująca.
Zespół z Silverstone, który w ostatnich latach poczynił gigantyczne kroki, dysponuje dziś ogromnymi zasobami ekonomicznymi, nowoczesnymi strukturami i partnerstwem z Hondą, które otwiera nieprzewidywalne scenariusze. Przybycie Adriana Newey'a jako doradcy technicznego uczyniło hipotezę jeszcze bardziej wiarygodną. Dla Verstappena byłoby to prawie déjà vu. Odnalezienie człowieka, który zaprojektował wszystkie jego zwycięskie samochody, ale z zupełnie nowym projektem i możliwością wspólnego budowania nowego cyklu. Według Montoi oferta Aston Martin byłaby po prostu niemożliwa do odrzucenia. Nie chodziłoby tylko o miliardowe zaangażowanie, ale o gwarancję bycia absolutnym centrum projektu, z zespołem całkowicie wymodelowanym wokół jego potrzeb. Innymi słowy, marzenie każdego kierowcy, który chce kontrolować swój los. dwa tysiące dwudziesty szósty staje się więc kluczowym rokiem. Wszystko zaczyna się od nowa z nowym regulaminem, a w tym oknie niepewności Verstappen będzie miał możliwość wyboru, czy pozostać wiernym Red Bull, czy otworzyć nowy rozdział. Jego przeszłe sukcesy łączą go emocjonalnie z austriackim zespołem, ale jego ambicja nie pozwoli mu zaakceptować nawet jednego przeciętnego sezonu. Jeśli Red Bull nie pokaże natychmiast konkurencyjności, scenariusz radykalnie się zmieni, ponieważ kierowca kalibru Maxa nie czeka. Chce wygrywać co roku w każdych warunkach i wie, że jego dziedzictwo buduje się także wyborem właściwego zespołu we właściwym momencie. Dokładnie tak jak zrobił Hamilton, przechodząc z McLaren do Mercedes, który wtedy wcale nie wydawał się dominujący. Historia w Formule jeden uczy, że wielcy mistrzowie wybierają momenty zwrotne i rozpoznają je wcześniej niż inni. I wtedy prawdziwa suspens nie dotyczy dwa tysiące dwudziestego piątego, już zabezpieczonego z Red Bull, ale tego, co wydarzy się zaraz potem. Mercedes, Ferrari czy Aston Martin? Czy zostanie nadal związany z zespołem, który go wychował i uświęcił? Nadchodzące wyścigi będą obserwowane nie tylko pod kątem wyników na torze, ale każdego szczegółu politycznego, technicznego, a nawet emocjonalnego, który może ujawnić przyszłe intencje Verstappena. Presja jest najwyższa. Z jednej strony jest lojalność wobec zespołu, który dał mu wszystko, z drugiej ambicja kontynuowania wygrywania bez przerwy. A pośrodku są oferty, które obiecują chwałę, pieniądze i całkowitą kontrolę nad własnym losem. Idealna burza, która uczyni nadchodzące miesiące autentycznym sportowym thrillerem. Dziękuję za śledzenie tej długiej analizy do końca. Teraz słowo należy do Was. Czy naprawdę myślicie, że Verstappen pozostanie związany z Red Bull do dwa tysiące dwudziestego ósmego? Czy wierzycie, że wezwanie Aston Martin lub Mercedes jest zbyt silne, żeby je zignorować? Napiszcie to w komentarzach, postawcie lajka, jeśli podobał Wam się ten pogłębiony artykuł i nie zapomnijcie zapisać się na kanał, żeby nie przegapić żadnej z naszych ekskluzywnych analiz ze świata Formuły jeden.